Centralne Biuro Konstrukcji Kotłów S A. Od tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku opracowujemy koncepcje i projekty kompleksowych rozwiązań dla energetyki w kraju i na świecie. Wysoki poziom kwalifikacji zawodowych naszej kadry jest dodatkowo wspierany bogatym archiwum technicznym i wiedzą przekazywaną z pokolenia na pokolenie. Działamy w oparciu o nowoczesne systemy projektowania komputerowego i w zgodzie z systemem zarządzania jakością I S O dziewięć tysięcy jeden. Posiadamy znaczące osiągnięcia w dziedzinie projektowania urządzeń dla energetyki krajowej, a nasze realizacje znajdują się również w wielu krajach Europy, Azji, Afryki i Ameryki. Wykonujemy projekty i wszelkiego rodzaju specjalistyczne opracowania inżynierskie wraz z obsługą montażu i uruchomień w zakresie kotłów parowych i wodnych różnego przeznaczenia, także z odzyskiem ciepła, instalacji paleniskowych na różnego rodzaju paliwa i urządzenia kotłowe, konstrukcji nośnych i podestów, układów automatyki kontrolno-pomiarowej, sterowania i wizualizacji, wymienników ciepła, podgrzewaczy regeneracyjnych, zbiorników ciśnieniowych i bezciśnieniowych, stacji odgazowania wody. Zapewniamy kompleksowe wykonanie prac projektowych, nadzór autorski w wytwórniach i na placu budowy oraz kompletację dostaw. w w w kropka c b k k kropka com kropka p l.